Właściwie turnieju dzisiaj ostatni o Puchar Przewodniczącego, turniej juniorów.
Kamil, to mogę ja. Co? Za późno.
Wszystko dobrze się zakończyło, nie było jakichś większych problemów, kłopotów. Wszyscy walczyli z zębem, także mogę ogłosić wyniki, szanowni państwo.
A się nie idzie po to.
Jeszcze przed tym dziękuję wszystkim za zaangażowanie zawodnikom, trenerom, opiekunom, gospodarzom tego terenu, którzy tutaj starali się o nas, żeby wszystko dobrze zagrało.
Falstart.
Dziękuję sędziom za prowadzenie meczu i wszystkim kibicom, gościom, którzy byli tutaj obecni. A teraz już wyniki. Piąte miejsce.
Nie, ja nie
LKS Orzeł Zabłocie.
Nie.
Gratuluję i w przyszłym roku życzę lepszego miejsca. Będziecie grać.
Ale ja nie będę.
Nie ma liderów.
Nie ma się co załamywać. Miejsce czwarte. LKS 99 Pruchna.
Ja mówię, że ja nie będę.
Brawo! Witamy przedstawiciela. Gratulacje, proszę bardzo, dla wszystkich chłopaków.
A drugi to nie
Kurwa, tu.
No i zaczynamy miejsca punktowane już.
Symboliczna piątka.
Miejsce trzecie. LKS Ryf Bąków. Brawo!
Brawo, brawo.
Gratuluję. Proszę bardzo. I jeszcze
Tam są wszyscy.
puchar za trzecie miejsce. Jeszcze raz gratulacje i dziękuję bardzo.
O kurwa, walczyli dzielnie.
Miejsce drugie. LKS Wisła Strumień.
No.
Brawo!
Nasz kapitan.
I również puchar przekazuję dla całej drużyny.
Ostatni mecz, chyba że na lewo.
Jeszcze raz gratuluję. Dziękuję. No i
Lastik.
miejsce pierwsze. Z przyjemnością mogę to zakomunikować. Już szampany strzelają, nie przedłużam. LKS Błyskawica Drogomyśl. No i szanowni państwo, ten puchar za zajęcie pierwszego miejsca.
Kurwa, matka nie wyczuje. A jadę autem. Brawo!
Za całą drużynę.
Nie, ja przerąbane.
Brawo!
A miałem nie mieszać. Kurwa,
Mówiłem.
Dobra, kasę radzymy.